A ja mam być grzeczny.
Tak. Ja mam być grzeczny.
A, bo ty moim ojcem.
Tak.
Tak?
Ale jestem parobkiem, a ty jesteś szefem.
Zgadza się.
No.
No.
No. I ty musisz moje rozkazy wykonywać.
Słuchaj, ja ci powiem, 2:30 trzeba było herbatę zrobić, 4:30 śniadanie. Co ty myślisz? I co, wyspać się tu można? To lepiej na polu. O, leżysz sobie, odpoczywasz i są, i tam księżyc jest, gwiazdki są jakieś byle jakie. No to coś źle.
O, laski są na malinach. Ajajaj, dużo.
No jest, bardzo dużo.
No, jeźdź na malinę warszawską.
I gołe ładne.
Sam napisałeś w książce tej, że nie...
A gdzie ta książka? Gdzie ta książka? No to...
W dupie. Ja nie piszę na ciebie.
To po... Krzyczysz, krzyczysz.
Ja nie piszę na ciebie.
Ale krzyczysz.
A co mam, kurwa, jak ty pod dziubą marmęczysz, a ja nie słyszę, to co mam?
Tomek, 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 Tomek. Ja mówię, daj mi trochę pospać, daj mi troszkę pospać.
Kurwa.
Ty mądry jesteś, bo ty zjesz i idziesz spać. Ja musiałem robić, o, w garach, siedzieć. Od niedzieli
O, lekarz przyjechał. Panie doktorze, tabletków nie brałem.
do wtorku zero.
Nie brał, tak?
Nie, bo ja nie wiem jak.
A ty zdrajco, chuju zajebany, wiesz, nie będziesz w lesie siedzieć. Nie, nie.
Bo nie wiesz gdzie.
Policja znajdzie gdzie.
A policja nie ma co robić, tylko chodzić po lesie, szukać kogoś?
Będzie szukać.
Nie, nie będzie.
Będzie szukać.
Nie, nie będzie.
To kurwa pojedziesz.
A tym bardziej ten lasek jest, a tym bardziej ten lasek jest prywatny.
Siłą.
I ja mogę sobie leżeć i sobie spać. O, chodź.
Kobieta napisała, żeby kurwa wiesz.
I ja mogę zrobić, wiesz co mogę zrobić sobie? Bo tam jest prywatna posesja w tym lasku i mogę sobie zaśpiewać piosenkę. Chodź na piwko naprzeciwko, tam jest mały bar. Tak sobie zrobię, tak.
A, bal, tam? To będzie bal. Tylko wszystkich kurwa wiesz,
Bar, nie bal.
No, bar.
a, bar, tam. To będzie, po barze będzie.
Tylko dalej nie wiem jak.
Będzie po barze i po balu. Przyjadą. Co wy tu robicie? Balujecie? Siach, siach. Jedziemy?
Ale jeżeli jest prywatny, to też nie mogą?
Pewnie.